<laughs> No i stało się, powiem wam. I teraz to jest hardcore prawdziwy. Powiem wam tak. Zacznę w takich okolicznościach dzisiaj, bo jest gorąco, powiem wam, a w cieniu to w miarę chłodno i przyjemnie, a na słońcu, mimo że mamy prawie zimę niedługo, <laughs> to jest masakra. Tam jest taka łąka, ale odpuszczę sobie, bo powiem wam, że psy tam ze skarpy tak szczekają. Mam tam zgodę, ale od razu całe otoczenie widzę się wynurza, kto to chodzi, co to chodzi, a tu mamy pierwszą dzisiaj ciekawą rzecz, czyli 10 groszy z PRL-u. I powiem wam, że zmienię chyba zaraz teren. Tylko powiem wam, który to rocznik jeszcze. 70. Kurczę. Nie widzę za bardzo. Ja pierdzielę. 78 chyba. No nie no, słuchajcie. 76, więc wypadałoby pozdrowić siebie <laughs> dzisiaj. Ale pozdrawiam wszystkich z tego pięknego rocznika i zdrówka i do następnego dołka. Zmieniłem miejsce, jestem na Krowiej Łące. To jest to nowe takie moje tu pozwolenie. Muszę się wam pochwalić oczywiście piękną naszywką i krążkiem. Także bez fenola dzisiaj nie wrócę. A nie wrócę bez dziesiątki z cesarstwa, która dawała taki mierny sygnał. 7 jakieś, 9. Ja mówiłem o tym ID, ale dzisiaj wam pokażę. O. Tym razem 10, 14. Tak jak jeden fenol może dawać. Także mamy pierwszą inną monetę niż PRL i lecę do następnego dołka. No i jest kolejna. Ale królem PRL-u to ja nie chcę zostać. Dzisiaj mamy kolejną dyszkę.
72. Pozdrawiam wszystkich. No, przed chwilą tak zgiąłem łopatę, że ona już się nie nadaje, powiem wam, do kopania. Już się nie nadawała wcześniej, ale teraz to już jest tylko delikatność taka, że... O, tutaj mam. Zgadnijcie, co mam. Jakiś uchwyt do szufladki, może jakiegoś mebla. No, mosiężny, fajny. Ale taki prosty, w sumie nic tu nie ma na nim. <laughs> O. No i stało się, powiem wam. I teraz to jest hardcore prawdziwy. Bo tym kopać to jest normalnie. To nie jest kopanie, to jest drapanie ziemi. Ale nie chce mi się po łopatkę wracać i nie mam wyjścia po prostu. Muszę ten czas, który mi został, poświęcić już na taką orkę. <laughs> A tutaj guzik bez niczego, ale sygnał był fajny. Powiem wam, że to jest ciulnie kopanie. Taką zepsutą łopatką, no ale się zdarzyło, no i tyle. Tu mam takie coś. O. Ale co to jest? Spinka była taka, czy co to? Dobra, oczywiście zgubiłem moją szczoteczkę. Albo po prostu w samochodzie została. Nie wiem, co to jest, powiem wam. Co to jest? Spinka czy nie spinka? Taka była. Tu jakieś są dziurki takie, o. Ciężkie to dosyć jest, powiem wam. A tu są takie jakby rowki. Może nie spinka, może coś innego, ale nie mam pojęcia. Tak. Idzie dzisiaj to słabo, a jeszcze powiem wam miliard tych polmosów. I każdy polmos trzeba <laughs> łupać tym. Masakra.
Yellow? Yeah? No? No, I'm just sitting here. Yeah.
I'm just about to write a song or something like that, but I don't know what I'm planning on doing at this particular moment. I had written a few words down, but then I really don't know how to write a song. I can compose music, but I just don't know how to write songs. And besides, I don't have the singing voice for it. You know, probably sound like a frog in a blender. <laughs> Yeah. <laughs> Oh, okay.
Every time I hear the phone ring, I see your number and I know. Try to breathe, composure,
Najnowszy patent Władcy Kamieni. Kopanie bezdotykowe.
while I practice my hello, hello.
Tylko u mnie.
Then I fake casual indifference, like I was heading out the door. Seems what I say never makes much sense. What I wanna say is so much more. One-sided conversation.
Dobrze, że ten fenol jest, bo zobaczcie. Dzisiaj ewidentnie został królem PRL-u. Wypadł pod jak to się mówi? Pod znakiem PRL 7-8. Pozdrawiamy. Oczywiście jest, powiem wam, czwarta moneta. W sumie osiągnąłem swoją średnią. I zaraz będę kończył niedługo też, nie? Luna, Luna, coś ty tak urosła. I rogi masz jeszcze. <laughs> Także Luna urosła, jak widzieliście. Pociąg sobie pojechał. Także dzisiaj było to, co było. No, słuchajcie, no były 4 monety. No nie, absolutnie nie narzekam. Jakbym mógł. Mogę narzekać tylko na to, że połamała się łopatka. I trzeba jakąś nową albo tą dużą taszczyć. A ja nie lubię. Także spektakularnych znalezisk nie było. Jeden tam 10 fenoli tylko z cesarstwa fantem dnia. No i tyle, co ja wam powiem. Nie wiem, czy będzie druga część, czy będzie tylko jedna całość, ale nie będę przedłużał, żeby to po prostu wydłużać ten film. Także dziękuję wam za to, że oglądaliście. Mam nadzieję, że wam się podobało oczywiście. A jak nie, to nie. <laughs> I oczywiście zapraszam wszystkich do następnego filmu, nie? Albo następnej części. Jeszcze zobaczymy. Cześć.
Powiem wam tak, dokleję do tego filmu, właśnie doklejam teraz, jak widzicie już to, kawałek z innego dnia, ale widzicie sami, że ten dzień to jest po prostu fatality. Pada deszcz, jest zimno, ale powiem wam drugą rzecz, że no w takie dni też trzeba wychodzić, bo no trzeba po prostu, nie? To nie jest, że tylko cieplutko i fajniutko, plaża i słońce, także mamy już pierwszy fant na tym polu, bo widzę, że jest przeorane znowu, nie wiem dlaczego dwa razy orają. Jest to jakiś guzik mały. Deszcz będzie dzisiaj przemywał tu fanty, widzę. Ale chyba na tym guziku nic nie ma. Zdawało mi się, że na początku coś widzę. Jakieś kółeczko, ale chyba nic nie ma, także nie przedłużam i do następnego dołka. Moi drodzy, dzisiaj to będzie nieźle się kleiło wszystko przez ten deszcz, ale patrzcie. <laughs> Wygląda na to, że jest moneta. Kurczę, powiem wam, że na to pole to lubię wracać. Kurde, jeszcze nietypowa moneta. Filer albo halerzyk jeden. Pozdrawiam Ludwiczka z kanału Wykop Vlog. Kurka wodna, patrzcie się. Ale się trafiło. Halerzyk czy nie? Poczekajcie chwilę. Ja tu zaraz zrobię porządek. Moi drodzy, ja nie wiem, co to jest za moneta. Czy to jest halerzyk, czy nie. Czy jakiś krajcarek, bo popatrzcie, ale nie mogę się tu rozczytać, bo jest za ciemno, nie mam lupy, nie mam nic. Ale powiem wam, że jest normalnie petarda dnia od razu. Drugi dołek. Czy tam trzeci, bo był jakiś drut. Tu nie wiem, co tu jest z tej strony, ale mamy monetę wypadu na pewno. <laughs> Wśród tych PRL-i z pierwszej części taka monetka się trafiła. Cent? Kurczę, co tam jest napisane? Ja pierdzielę, dobra, lecę dalej. No, tym razem jakiś zdobiony kawałek czegoś, ale nie wiem czego. Ale widać fajne tu zdobienia.
W ogóle nie powiedziałem wam, że wróciłem do przeszłości. Powrót do przeszłości, zobaczcie, jest ta stara łopatka. No niestety jeszcze nie zamówiłem nowej. Ona jest na tyle mało rozwalona, bo ona tak samo się rozwaliła tam. Ale jeszcze chodzi, hula, na takim miękkim to jej nic nie będzie, ale patrzcie. Piękny dźwięk, ja już wiem, że to kółeczko jest. Wiem. Ktoś tam mi wspominał, że mnie mówił kółeczko. Ale z drugiej strony, dlaczego ja tak mam nie mówić? <laughs> No przecież, czy to nie jest kółeczko? No nie wiem, to może być powiedziane, że to krążek jest, że to krągłość jest, ale to też jest kółeczko. A w tym przypadku fenol chyba.
Kurczę, albo i nie fenol. Przepraszam, że tak przecierki robię. Albo i fenol pruski. Tylko taka wielkość. Ale mi bateria kuku zrobiła, powiem wam. Z 56% nagle popipkało, zrobiło się 9 <laughs> i koniec. Ale mam drugą na szczęście, także nie wiem, w którym momencie przerwało. I ja nie wiem, co to jest za moneta, czy to jest fenol pruski, czy po prostu coś w deseń tamtej w temacie. I nie wiem, czy tu będzie coś widać, nie? Bo niby coś widać, ale sami zobaczycie na zdjęciu. Ale to chyba Prusak. Prusak, tak. Widzę tutaj fenol pruski. Także mamy 4, 5, szóstą monetę w filmie. Gites majonez. A co tygrysy lubią najbardziej? Oczywiście. Kształt monety w bryłce ziemi. I to jakaś duża. Co to jest? Ale fajny wypad w ten deszczowy dzień. Ale stan monet pozostawia wiele do życzenia, powiem wam. I tu nie wiem, co to mam. Prawdopodobnie trójkę pruską. Jakby to tak zorientować o w ten sposób, to co ja widzę. Czekajcie. Ale fatality. No nie wiem, może to być trójka, może tylko jakieś takie kółeczko, ale tu mi się zdaje, że widać teraz ten herbik. Także mamy kolejną monetę. Szkoda, że takie stany, bo by był piękny wypad dzisiaj. Masakra, powiem wam. Leję, jestem już mokry. Ale jeszcze chwila i będę się chyba zwijał. Ale błoto. Masakra. Ua! Jest jakaś krągłość, powiem wam. Ale masakra. To jest dziesiątka, powiem wam. Albo cesarstwo, albo Republika Weimarska, nie wiem, ale to jest taka cynkowa, że one u mnie praktycznie wychodzą wraki. Tak jak zresztą ta. Także dzisiaj było to, co było. No, można powiedzieć, że zobaczcie, no było. Są 4 monety, jest tam innego badziewia trochę. Zaraz wam szybko pokażę, żeby nie przedłużać tego filmu.
Bo będzie się składał z dwóch części, więc może być trochę dłuższy. O, tu kulki jakieś mamy, takie o, tu guzik taki, o, nie pokazywałem go, bo to jakieś takie bez niczego, nic bez niczego i słuchajcie, i ja jestem już mokry, dlatego się zawijam, już nie będę tutaj się męczył dzisiaj na tym polu. Się zrobiło bagno dosłownie, cały czas pada, jak widzicie. Albo nie widzicie, zobaczcie, jak wykrywacz wygląda. Całe jest błoto wszystko, także było i to, co było i w tej części. Ogólnie wypad cały udany, było tych monet trochę, będzie co pokazać. Także wam dziękuję za to, że oglądaliście. Mam nadzieję, że się podobało i oczywiście wszystkich zapraszam do następnego filmu. Trzymajcie się, cześć.